Letnia wyprzedaż podnośników.
Krótka instrukcja obsługi podnośnika firmy REDATS. Model dokładnie tego podnośnika to jest L pięćset pięćdziesiąt. Gdy auto mamy już na podnośniku, mamy już auto przygotowane do podniesienia. Mamy taki panel, czyli bardzo prosty w użytkowaniu, włącz, wyłącz, dodatkowo tryb emergency, czyli że wrzucamy sobie go, nie możemy go opuścić, nic z nim zrobić. Po rozblokowaniu mamy pipczek. Jeżeli my go opuścimy na maksa, on daje nam taki dźwięk. Podnosimy auto. I teraz jak usłyszymy ostatni ząbek, będzie pyk i wtedy go blokujemy. Auto mamy już w powietrzu, jest w pełni zablokowane. Zobacz, że Mustang waży tonę osiemset, plus moje dokładki, modyfikacje, wygłuszenia, niewygłuszenia waży troszeczkę więcej, gdzie tutaj bezproblemowo zmieścimy to do trzech tysięcy kilogramów, do trzech ton, ale zobacz, jak sztywno siedzi. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć na oko.
No ze sto centymetrów, na metr podnosi.
Nieca-, niecały metr mamy od podłoża do progu. I teraz krótka instrukcja, jak zrobić, żeby podnośnik był mobilny. Delikatnie go unosimy, wtedy podnoszą nam się te obrzeża. Tu mamy kółka. Te kółeczka sobie wsuwamy. I teraz tak, wrzucamy go na sam dół. Możemy oczywiście sobie tutaj wszystko podnieść, zblokować. Włączam z prądu, wyjeżdżamy sobie i tym siuśkiem musimy trafić w dziurkę. Teraz go podnosimy, możemy nim skręcać i zobacz, możemy nim wyjechać. Zrobię to jedną ręką. I to jest cała jego zasada bycia mobilnym.
Sprawdź wszystkie promocyjne podnośniki.